Drugi filmik dotyczący akcentu. Przypominam, że w hiszpańskim mamy akcent toniczny, czyli w wymowie, i akcent graficzny, taki, który musimy zaznaczyć nad niektórymi słówkami. Akcent toniczny. Otóż każde jedno słówko, które ma więcej niż jedną sylabę, posiada taką sylabę, którą wymawiamy intensywniej niż inne. Tam właśnie pada ten akcent toniczny. A akcent graficzny? Otóż jest to taka kreseczka, ona nazywa się la tilde. Możemy postawić tylko jedną w słowie i stawiamy ją zawsze nad samogłoskami. Przypominam, że w hiszpańskim mamy 5 samogłosek. A, E, I, O, U. Dzisiaj porozmawiamy o słówkach, w których akcent w wymowie pada na przedostatnią sylabę i nauczymy się, kiedy musimy zaznaczać w nich akcent graficzny, czyli tilde. Te słówka nazywają się llanas bądź graves. Palabra, słowa llanas bądź graves, czyli takie, w których akcent pada na przedostatnią sylabę. Mamy tutaj przykłady takich słówek. Árbol, drzewo. Césped, trawnik. Tórax, klatka piersiowa. Volumen, objętość czy głośność. Volumen. Lunes, poniedziałek. Cama, łóżko. W każdym z tych słówek akcent właśnie pada na przedostatnią sylabę. W hiszpańskim akcent może padać na ostatnią sylabę, przedostatnią, trzecią od końca, czwartą od końca. Dlatego dzisiaj będziemy zajmować się tylko i wyłącznie słowami llanas i graves, w których to akcent pada na przedostatnią sylabę. Otóż, które z tych słówek będzie musiało mieć zaznaczony akcent graficzny, la tilde? Zasada jest taka. Słowa llanas bądź graves, które kończą się na jakąkolwiek spółgłoskę z wyjątkiem N bądź S, mają zaznaczony akcent graficzny. No to sprawdźmy. Árbol. Ok? Akcent pada na przedostatnią sylabę. Ostatnia spółgłoska nie jest to ani N, ani S, czyli na każdą inną spółgłoskę ma mieć zaznaczony akcent. Gdzie go zaznaczymy? Otóż w sylabie tonicznej nad samogłoską. Árbol.
Nad A. Volumen. Również kończy się na spółgłoskę, ale jest to nasz wyjątek. Jak się kończy na N, to wtedy nie zaznaczamy w słówku, w którym akcent pada na przedostatnią sylabę, akcentu graficznego. Césped. D. Nie jest to ani N, ani S, jest to spółgłoska, czyli zaznaczamy nad E. Césped. Tórax. Również mamy tu X, czyli X. Jest to spółgłoska inna niż N bądź S. Jest to słowo, w którym akcent pada na przedostatnią sylabę. Tórax nad O. Lunes. O, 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 o. Tu mamy S, czyli spółgłoska S to jest nasz wyjątek. Nie zaznaczamy akcentu graficznego. Cama. Tu mamy samogłoskę. Również nie zaznaczamy. Jeśli jest samogłoska, nie zaznaczamy w takich słowach akcentu graficznego. Proste? Proste. Będą jeszcze takie zagadnienia, również dotyczące palabras llanas bądź graves, o których porozmawiamy sobie w filmiku numer 4. I to będą takie drobiazgi, o których musimy wiedzieć. Ale najpierw nauczcie się tego, a później przejdziemy level up, level up.